No siema, witam przy Polonezie. Dzisiaj chciałbym wam przekazać smutne wieści. No niestety tutaj kebab, w którym pracowałem, wkrótce zostanie zamknięty. To dokładnie to 30 października zostanie zamknięty. Po prostu tutaj właściciele mówią, że prowadzenie tego kebaba no za bardzo się nie opłaca, bo przychodzi za mało klientów. No i mój kolega, który był moim zmiennikiem i tutaj dowozi kebaby, chce zezłomować dzisiaj swojego Opla Corsę, także pojedziemy dzisiaj na złom i będziemy po prostu złomowali Corsę. No i będziemy jechać tym Fiatem 500. No a później zobaczycie dalej, co będziemy z tą Corsą robili. No a teraz jeszcze wejdźmy na chwilę do środka. Do kebaba pokażę wam jeszcze, jak to w środku wygląda, no bo wkrótce już tego kebaba nie będzie tutaj, także jeśli ktoś jeszcze w ogóle chce coś tutaj sobie zjeść, no to ma czas do 30 października. Jeśli ktoś chce zjeść tutaj kebaba, w którym ja pracowałem, które ja dowoziłem, no to macie okazję czas do 30 października tego roku. Hi Prodip, I heard you are closing this kebab. Why?
Yeah, basically here as business position is not good here, and that's why we open new shop in another city. That's why close this shop next month.
Next month.
Yes, not only here but in Białystok the kebab business is not good and not too much clear, not too much customer.
So not too much clients?
That's why for business is not good here. That's why we shifted from another city.
So you are moving to, you're going back to Bangladesh?
No, no, no. Here in this country, another city.
Another city, which? Which city?
At Krakow.
Kraków? Kraków, a, okej. No dobra. Także tak to wygląda, możecie sobie tu zobaczyć jeszcze. I do końca października będzie można sobie tutaj zamówić jeszcze jedzonko. Kebab gotowy.
Kebab gotowe for you.
Dzięki. Dziękuję.
Smacznego.
Także jak ktoś chce jeszcze zjeść tutaj kebaba, no to musi się pośpieszyć, no do końca października. No jest całkiem niezły. Myślę, że jakieś 8, 9. No niech będzie, że 10 na 10, ale tylko dlatego, że tutaj dowoziłem te kebaby i je polubiłem. Zresztą ostatnio to tylko tutaj tylko przychodzę, także. No niech będzie 10 na 10, no także jak najbardziej polecam.
No dobra, dzisiaj jedziemy Fiatem 500.
500L nawet.
Tak? Na szczęście nie Polonezem, żeby zezłomować Opla Corsę. Jak będziemy na miejscu, to pokażemy Opla i jeszcze powiemy, dlaczego jest. Nadaje się na złom. No to jedziemy, dawaj.
Dobra, ciśnie.
To jest Fiat wypożyczony z wypożyczalni.
To bardzo fajny, powiem. To jest taki minivan. Pasy.
No właśnie, pasów nie zrobiłem i będzie mrygać.
No właśnie, jak to można bez pasów jeździć? No, będzie wyłóż.
No dobra, jedziemy po alei. Właściwie to tutaj to już chyba wiadukt Dąbrowskiego to się nazywa.
No. I tutaj zaraz aleja jest. O, za autobusem. O, to są nowoczesne kierunki, bardzo głośne. W Oplu nie słychać w ogóle.
Ja wolę te starego typu, które tak cykają bardziej niż tykają.
W twoim to zapomniałem, jak to cyka. Czy tam pyka.
No, fajnie autobus skręca.
No, strasznie wolno. Ile to? 29 na godzinę. No i kolejny. Dobra, wjeżdża czy nie wjeżdża? Puści mnie, Hijanka? Puści. Dziękuję mu. Dobra.
Dobra, skręcamy tutaj, zjeżdżamy do Fiata.
No to to jest ten mój gruz. Już go widzę. Proszę, jest.
Jest, jest.
Opelek. Gdzie to zaparkować? Dobra, zaparkujemy gdzieś z prawej strony. To pewnie wyjedziesz. Wyjedziesz.
Wyjadę spokojnie.
Spokojnie. A tylko rozwal.
Same Fiaty tutaj tylko.
A tylko rozwal. Nie, bo jest jeszcze Alfa Romeo.
No właśnie, czekam właśnie tylko to, żeby to rozwalić. Zakochaj się w Pandzie, jazda testowa. I to jest ta 500, którą będziemy zaraz jechać. Ona właśnie jest wypożyczona z tego Fiata. To jest cały tutaj plac i serwis, i tutaj można części kupić, zamówić wszystkiego, a nie tylko do Fiata, do Chryslera, Jeepa, Dodge'a też. O co chodzi w ogóle? Dlaczego w ogóle to nagrywamy? Otóż tak jak nagrywałem ostatnio na szorcie, likwidowany do końca października, zlikwidowany do końca października będzie kebab, w którym pracowałem i w którym Daniel pracuje jeszcze przez parę dni, ponieważ zdecydowali właściciele tego kebaba, że po prostu to nie idzie ten interes, za mało przychodzi klientów i do 30 października po prostu zostanie to zlikwidowane. Właśnie 30 października zostanie zamknięty kebab. No i Danielowi się po prostu nie opłaca dalej mieć tego Opla Corsy. Zaraz. O właśnie, on wyjeżdża. Idziemy go pokazać. I jedziemy z nim na złom dzisiaj. Jedzie. To jest właśnie ta Corsa. Oj, na flaku.
Dlatego wypożyczył Fiata. Chcemy napompować oponę. No już od razu facet krzyczał, że gdzie pan wjeżdża. No i Daniel, powiedz, co tu jest nie tak w tym Oplu.
To jest nie tak?
No chyba, że się śpieszysz teraz.
Wszystko oprócz silnika.
Aha, dobra, to leci i pogadamy za chwilę jeszcze.
Nawet opona jest do
Z tego, co ja jeszcze wiem, jak nim troszkę tutaj jeździłem ostatnio z Danielem, to łożysko chyba w lewym kole przed nim jest jakieś uszkodzone i hałasuje głośno. Ręczny nie działa. No ogólnie ma ile już? Ponad 300 tysięcy przebiegu. Mocno był katowany, no już korozja się wkrada w niektórych miejscach, no na progach, więc to już trzeba będzie powoli zacząć robić. No może tragedii jeszcze nie ma, no ale wiadomo, jakieś wgniotki. Tutaj na przykład. Tutaj ostatnio zahaczył przy kebabie o słup. Tutaj wgniotka. O. Tutaj brakuje osłony. No i flak jest.
Uszkodzony jest. Tak, oczywiście. Oraz miałem wszystkie cztery spuszczone. Tragedia. Oba Alfa Romeo, Giulia.
No tak, jak tobie spuścili wtedy.
No, tragedia. Ale to jest piękne auto. 2,9 litra, 510 koni. 3, w sumie fiatowski silnik, to do Fiata.
No, wygonili nas, powiedzieli, że będą pompować sami. Powiedzieli, że uciekać stąd, uciekać. To jest Fiat i Alfa Romeo, uciekać stąd.
Dobra, bo jednak.
Dobra, wyjeżdża Facio.
Patrz.
Pompował? Chyba tak.
Przygazuj go. Ja bym go przygazował.
On jedzie tylko na sprzęgle.
Boi się, powiedzi. Nie wiem.
O, jeszcze w tą stronę odstawi. No dobra, to ja idę teraz tym Fiatem jechać. On otwarty jest?
Nie wiem, zobacz.
Otwarty, dobra. Także <clears throat> zobaczymy, jak tym się jeździ. 88 tutaj tysięcy przebiegu. Odpala normalnie, no. No to dobra, jedziemy. Ja nie będę oczywiście nagrywał podczas jazdy, więc jak będziemy na miejscu, to... No dobra, Corsa jedzie przede mną i jedziemy na złomowisko. Także to są ostatnie chwile tego samochodu. Szkoda, bo chciałem nagrać jeszcze o nim odcinek, no ale już nie zdążymy, no. No ale będzie chociaż odcinek ze złomowania. Dobra, jesteśmy przy skupie złomu. Już tutaj jakiś... Ja wiem, co to jest, jakiś Mitsubishi, cholera wie co to jest. Nie, Nissan Primera. Trafia to właśnie tam. I za chwilę Corsa tam trafi. Proszę bardzo. <clears throat> Skup złomu. Słuchajcie, wiecie co? Tego to się nie spodziewałem. Obok tego złomowiska jest drugie złomowisko. I patrzcie, co tam stoi. No to nieszczęście to nie jest mój Polonez. To nie mój. Ale zobaczcie. Multi-point injection. Takiego bym chciał, kurde. Bardzo bym takiego chciał. Tu na złomie stoi sobie. Kluczyki są. Otwarty nawet jest. Ale jaja. 119 tysięcy przebiegu. Ha. Ale bym chciał takiego. Taki kolor tapicerki. No to słuchaj, Daniel, o co chodzi? Dlaczego ta Corsa idzie na złom? Całą historię jakbyś mógł opowiedzieć.
No to tak, kupiłem ją na dowozy, żeby wozić dla Aziza, a teraz dla Zacnej. No ale, no dla Zacnej pizzy, ale teraz jest tak słabo, tak mało dowozów jest, że wyjeżdżam za granicę do Walii, do cioci pracować.
Pizzy.
I tam będę zarabiał tak ze 3 razy więcej niż normalnie w Polsce można zarobić. I to jest najniższy krajowy.
A co w niej jest popsutego, że nawet nie warto jej sprzedawać, czy...
To jest popsute. Dwumasa, przednie zawieszenie, jakieś tam drobnostki, przepustnica temu folią obroty, ale nie tak mocno, jak w niektórych autach, że się wkręca na obroty sam.
Mhm.
No i ogólnie
No łożysko z przodu.
łożysko to jest dramat. Bez słuchawek to nie ma co jeździć.
Co jeszcze?
Słuchaweczki, proszę. A, <laughs> nie ma. Z tyłu są tutaj.
Z tyłu zostało.
A takie słuchaweczki trzeba mieć, żeby w ogóle jeździć.
Bo tak jest głośno, bo tak jest głośno, no.
Jest bardzo głośno i to 40 na godzinę już można ogłuchnąć.
No korozja gdzieniegdzie to ja już pokazywałem.
No to korozja, no to zima. To jest norma. To jest zresztą Opel.
Coś jeszcze zepsutego było? Jeszcze zamki chyba z tyłu, w drzwiach.
No i zamek, nie, zamek centralny się popsuł. Raz działa, raz nie działa.
No. No. Klapa bagażnika chyba się nie zamyka.
Zamyka się, tylko ja nie zamykam. Po co?
Ale na klucz się chyba nie zamyka.
Zamyka się, tylko to jest jako awaryjka.
Aha.
Jeżeli centralny padnie, ja zgubię klucz, to mogę przez bagażnik sobie wejść.
A. Aha.
Takie te. O tutaj jest... Tutaj tylko jedna rzecz jest dobra. Silnik. Silnik jest kozacki.
I właśnie silnika tobie szkoda.
To jest ten fiatowski diesel 1.2, 1.3, czy jakoś tak powinno być 1.2, ale jest 1.3 wpisany. Jest po prostu kozacki. Robi spokojnie 100-konne auta.
I jeszcze z takich drobiazgów to chyba coś było z tą, z poduszką powietrzną. Włączysz zapłon?
A, z poduszką. A teraz to nie pokażę.
Nie pokażę, tak, bo pali się kontrolka, że...
Po prostu ta kontrolka mi się pali co jakiś czas, a tu, że jest jedna poduszka tylko, no to jedna poduszka się wyłącza.
O, jest! O, zgasło teraz, no.
To jest prawie najbiedniejsza wersja. Do jeszcze biedniejszej brakuje czarnych zderzaków. Przód i tył. Tak oto tu nic nie ma. Nawet nie ma wajchy
Regulacji kierownicy, tak?
do regulacji kierownicy. No, to moje, ale to zostawię tutaj. Fajne. Ale to nie przyda mi się do auta następnego.
No dobra.
Auto na złom. I pytanie, czy można? Bo tutaj mamy Corsę C. To jest o tą kolegę u was na Towarowej. No to jest nam kolegę, który powiedział, że mogę tutaj dać auto na złom.
No i teraz jest właśnie śmieszny moment, nie chcą nam przyjąć tutaj samochodu na ten złom i dopiero jakaś inna firma, jakiś inny tam handlarz po 17 ma zadzwonić i go wziąć, więc tu nie oddajemy tej Corsy. Ona nie chce iść na złom, ona nie chce iść na złom.
Chcesz żyć.
Chce jeszcze żyć.
A, po prostu lawetę. Lawetę przyjedzie. Czy jak? Czy jak to będzie? Jak to będzie zrobione? Czy jak lawetą?
Słuchajcie, wróciliśmy pod mój dom. Cała rodzinka w komplecie, taki obraz pamiątkowy na koniec, bo już tych samochodów później nie zobaczymy. Ten jest wypożyczony, ten idzie na złom, <laughs> ten zostaje tylko. Zobaczcie, najstarszy samochód z tych wszystkich zostaje. To chyba jednak coś znaczy, co? No na tamtym złomie nie chcieli tej Corsy wziąć, więc tutaj kolega Daniel próbuje znaleźć jakiegoś handlarza aut, właściwie takiego, co skupuje auta, więc może ktoś taki kupi, zobaczymy. Jeśli się uda dzisiaj go sprzedać, no to też damy znać. Dobra, to zobaczymy, co będzie dalej.
I oto Corsa idzie na złom.
Bye bye. Nie ma.
Volkswagen Golf 2. W ogóle nie wiem, jak to jest możliwe, ale też przez całe życie nigdy Golfem nie jechałem. Żadną wersją. No i to też byłoby fajnie nagrać jakiś film na moim kanale o Golfie, jeśli ktoś z Was chciałby kiedyś mi udostępnić jakiegokolwiek Golfa, ale najchętniej to bym widział jedynkę i dwójkę. To by było spoko. Natomiast jeśli nikt z Was nie miałby, to wiem, że firma Panek, ta, która wypożycza samochody, ma Golfa. Oni mają w ogóle też Fiata 125P, Poloneza, chyba też Syrenę, chyba Malucha i myślę, że jeszcze coś by starego się znalazło, także można by było wypożyczyć i nagrać jakiś film. Właśnie na wypożyczonym. Przejechać się, zobaczyć, jak to w ogóle chodzi. Chociaż jakoś niemieckimi autami jak BMW, Audi, Volkswagen czy jakieś Mercedesy w ogóle się nie jaram, także. No ale nagrać jakiś film taki na pamiątkę byłoby spoko. Co ciekawe, muszę wam powiedzieć, pokazać, bo tak z daleka przechodząc zobaczyłem. Chyba ktoś mu odkręcił albo katalizator, albo cholera wie co, bo tutaj tłumik środkowy leży tak na ziemi. Także odzywajcie się, jeśli ktoś chciałby wspomóc mój kanał, jeśli ktoś z was miałby Golfa lub jakiekolwiek inne stare auto. No bo bez ludzi to ja się nie rozwinę nigdy.